Taki oto prezent dostałem od firmy Steelstorm. Karolina, Maciek, dziękuję wam bardzo, bardzo mi miło. Ale oprócz tego dostałem taką karteczkę. Designed to improve your double unders. Jakbyście mnie nie znali do cholery, przecież double i triple to ja skaczę w japonkach. Następnym razem pamiętajcie. Pozdrowienia. Dzisiaj wjeżdżam do Białegostoku, tam gdzie są szoty po 2 złote. Widzimy się jutro na Amaro Kids Side Challenge. Pozdrawiam.